Hej, z tej strony witam was Dante19977 w kolejnym odcinku z SMBX Magiczne Gwiazdy. No to idziemy do 3a-2. Ile tych etapów? Piękna plaża, wkurzające kraby i przeklęta woda. Mam nadzieję, że w kolejnym zadaniu będę częściej na lądzie. Jak zwykle głębokie dialogi. Ale trochę próbowałem dopasować kamerkę do SMBX, bo jednak uznaliście, że z kamerką może być, czemu nie? Dajcie znać, jak tam uważacie, czy można by poprawić gdzie niegdzie. O, jakie słodkie małe rybki. Ło, ale unik zrobiła, nieźle. Fajna animacja śmieci, podoba mi się bardzo. Trzeba było włożyć pewnie wiele animacji w nią. Ech, no i tutaj manszery, dużo manszerów. Rzadko widuję manszery pod wodą, szczerze mówiąc. Częściej ludzie raczej używają jakichś różnych jellyfishy czy innych tego typu rzeczy. Blooper. Dobra. Pokonałem go. Nie wiem jak, ale go pokonałem. Ło. Nowy wróg widzę. Tutaj też wychodzi. Mogę go pokonać Fireflower? Raczej nie. O i wychodzi, mimo że jestem przy roślince, to zgaduję, że lepiej nie być blisko. Nie roślinki, tylko rury. Po prostu roślinki chyba Zuzu, to tak mi się skojarzyło. A te co, odporne na ogień? Nie są. Pewnie któreś będą odporne na ogień. Jeżeli wejdziesz do tej ruly, rozpoczniesz dodatkowe zadanie. Jeżeli nie chcesz go wykonywać, możesz wrócić rulą. Miłe. Że mnie poinformował. No ale chyba robimy, nie? W lewo czy w prawo? Czy na prawo nie ma nic? O, dziękuję za kolejnego one-upa. Kurde, no w którą stronę ja mam iść? Czy nie wiem, jeden kierunek to się idzie normalnie do mety i jeden to jest to dodatkowe zadanie, czy co? O, i tego już nie pokonam Fireflowerem. <sighs> Chwila, bo ciężko powiedzieć, kiedy on się odbije, bo tutaj tak obniżenie jest. I by się mogło zdawać, że się odbije, a jednak nie. No dobra, no to czekamy. Dziwnie to się ten, nie widać, że tak no, nie gniecie się na sobie, tylko jest odstęp mały. Oczywiście wciąż nas to zabije. Mario się w taką szparkę nie zmieści.
Chciałem coś powiedzieć o szparce Peach, ale może nic nie powiem. A już powiedziałem. W sumie jestem na tyle szybki, że mogę dwie takie pokonywać. Tutaj trochę pusto. Taka wolna przestrzeń, po prostu same ryby. Dziwne, no przed chwilą przecież było tak ładnie rozbudowane. Cały budżet poszedł w tamtą sekcję, co? Kolejna walka z rybami. Myślę, że teraz będzie łatwiejsza. Skąd on wie już? Aha. Jak mam je pokonać? Zgaduję, że mają się zabić na lądzie? Nie wiem. Chyba tak, no bo ja nie mogę jej zanieść kulu ognia. A tamta ryba dostała pierdolca. Ty serio? Utknęła. No super. Świetnie. Jak mam teraz ją zabić niby? Może się odetka, że tak powiem. No nie wiem, poczekajmy chwilę, tak. Do piątej minuty poczekam, jak przez ten czas nic nie będzie, no to chyba będę musiał, no. Zgaduję, że Rinka ją nie mogą zabić. Chyba nie. A. Oberwana to już bez znaczenia. No to niezły boss. Dobra. Ja za chwilę wracam. No i... Dobra, tym razem się udało. Tym razem ryba, jak widać, wpłynęła tam, gdzie trzeba. Praktycznie od razu wpłynęły, więc super. Szkoda, że ostatnim razem utknęła. A i tamtym tunelu, co wcześniej ominąłem, to były po prostu trochę monet i fireflower, nic specjalnego, w sumie powiedziałem. No ale nie było tak trudno. Zobaczmy, jaka będzie nagroda. No. A może muszę po prostu wyjść z tego obszaru. Nie wiem. A. Yoshi. Ale... Co, z jednego się wykluje Bowser? Okej, Fireflower. Yoshi. I One-Up. Super. No, spoko w sumie. Jako taka aktywność poboczna. O, i teraz będę mógł przejść tędy, co?
Trochę to zajmie, ale powinno być w miarę bezpiecznie. Mimo że mech musiał jeszcze walnąć Bullet Bille, żeby nam się nie nudziło. Dałoby się pewnie tu też przepłynąć jako no zwykłe Mario, jakbyśmy no wykorzystali dolne pływanie i dobrze unikali. No albo po prostu wykorzystując iframes. Gratulacje, zdobyłeś trzeci twee-up. Super. A zapomniałem, że nie można zapisywać w trakcie etapów. Aha! Super warp. Czyli tak musimy tędy przejść, to tylko był twee-up. Damy radę zjeść tę rybę? Nie damy niestety. A ona tak pływa, że ciężko będzie ją ominąć. Może uda się, żeby przepłynęła na górę. A, tylko że i tak się odbije. Ech. No nic, to pójmy na razie dalej za nią. No jeszcze się odbija od tej ryby. No dobra. Czekam, aż będzie jak najwyżej i płyniemy. Dobra. Te ryby już nie powinny być takie złe. Niestety nie mam jak zostawić Yoshiego, żeby strzelać z kulami ognia, bo wtedy po prostu Yoshi spadnie pod ekran. Aha, dyskretny warp. Ech. Dobra. Nie wiem, czy je możemy jakoś zgnieść, czy połknąć, wolę nie próbować tego przepłynąć. Wow, dzięki za strzałkę, nie wpadłem na to, gdzie mam iść, raczej płynąć. Tyle możliwości. Aha. Zajebiste, no po prostu teleportować gracza prosto pod manszery, no. Super. Nie, ale serio, no. Skąd ja miałem wiedzieć, że akurat w tym miejscu tepnie mnie prosto pod manszerę. Aj.
Dobra, jestem, coś musiałem sprawdzić. No trudno. To tam w sumie i tak byśmy tego nie wzięli na całą kampanię, tylko na chwilę. Chyba że coś będzie bardzo trudnego, co wymaga tej broni. Dość mało czasu było, szczerze mówiąc. Szczególnie, że te ryby były. Jakby się płynęło bez ryb, to co innego, ale wolę nie wpaść na te ryby. A tu co? Fioletowe monety są to monety, które trzeba zdobyć, aby ukończyć etap, gdyż one otwierają drogę do dalszej części etapu. Dobrze, że mnie poinformował. O Jezu, i teraz muszę zdobyć wszystkie te fioletowe monety. Po prostu okrążając te wszystkie bloczki bez żadnego zagrożenia skakania, tylko po prostu mam tak pływać. Oj, mogę przejść górą. Szczegół. Jej. To było takie trudne, wymagające. Jej, zajebista zjeżdżalnia. Coś jest jeszcze tu na... Nie ma. Jeszcze one-up zdobyt. Spoko etap, może trochę za długi bym powiedział. No zdecydowanie bym trochę go skrócił. No i ta walka z mini-bossem zbagowana. I nie wiem, po co były te monetki zbierałeś je. Czemu ja tak dziwnie chodzę? Tak jakbym był na tej trasie, ale jednocześnie nie był na niej. Dziwnie to wygląda. 3a-Fortress. No dobra. No to próbujemy. Kolejna forteca i w niej zagłuszacz. Ciekawe, gdzie jest wejście. Nie wiem. O, jakie słodkie te czompy, czy jak się to nazywa. O! Zgaduję, że wejście jest niestety na górze, co oznacza, że muszę tędy przejść. A mogę pokonać tych przeciwników skacząc na nich, czy nie? O, dobra, chociaż tyle. Tych zgaduję mogę pokonać kulami ognia, no. Co?
Dobra, tych raczej nie pokonam kulami ognia. Nope. Teraz chwila, bo poczekam, aż ci wrogowie sami se zeskoczą, dobra. Tutaj pewnie jako Luigi dałoby się przeskoczyć, ale no nie jestem Luigi. Zresztą to nie byłoby zgodne z fabułą, bo zgaduję, że gram tylko Mario. Chwila, bo to nie wiem, co te twimpy zrobią. Czy spadną na mnie, czy nie. Po co ta platforma? Nie rozumiem. A, coś tu jest. Mam nadzieję, że Hammer Suit, niebieski but. Przynajmniej to. Dobra, już jestem blisko, bo już nie staję, no. Ekran się nie przesuwa więcej. Okej, Fireflower, dziękuję. Wow, one up, jej. Okej. Mamy checkpoint, więc jest spoko. No i widzę, że już będziemy mieli tutaj jakieś bonusy. Niepotrzebnie je wybijałem, coś będę ich potrzebował. Kolejny zagłuszacz do zniszczenia. Wow! Dyskretne przesunięcie mnie gdzie trzeba. A czy mam go zniszczyć? O! Koma, mam to złapać, kiedy nawet nie widać, kiedy wyleci, tylko pokazuje się taki lodowy blok znikąd. I jeszcze mnie rani, no nie. Myślałem, że go mogę złapać z boku. A jeszcze się może rozwalić, ponieważ taki duży lodowy blok niszczy się na takich małych linkach. Tego nie zdołam złapać. Nie wiem, jak ja to złapałem, myślałem, że mnie trafi od boku. Aha, no tak. To było do przewidzenia. Wow! Ile to ma życia?
Jeszcze? I kolejny zagłusza zniszczony. Ciekawe, ile jeszcze zostało i mam nadzieję, że nie będę już musiał tyle w tej wodzie pływać. Aha, oczywiście nie mam już żadnych power-upów ani nic, tak? Dobra, nie umrzeć na krabach, nie umrzeć na krabach. Dobra. Zjebałem początek walki, ale przynajmniej później było dużo lepiej. Dużo, dużo lepiej. Mam nadzieję, że mnie widać lepiej. Fajne krokodyle. Podobają mi się, nie wiem, jakieś takie śmieszne są. No i podoba mi się, że pewnie mógłbym tutaj zeskoczyć. Ech. Kurde, kusi, ale nie, dobra. Chciałem zeskoczyć i zobaczyć, czy mogę jakoś się stamtąd wydostać, czy już jestem w dupie. I zgaduję, że pewnie będę wtedy w dupie. Ui. Dobrze, że monetki mogą służyć jako broń. Aha, zgaduję, że teraz to już się nie usunie stąd, tak? Będzie tak chodziło tu, dobra. Jak ja mam tam zejść? Switch. Myślałem, że to sprawi, że tu się otworzy przejście, ale nie. A, tu się coś otworzyło. Aha. Chyba po prostu jako łatwiejsza droga. Szkoda, że nie mam żadnych power-upów. W którymś ścince może? No dalej, Mek, nie bądź sknera, daj jakiegoś grzybka tak za nic, a nie za znalezienie jakiejś lokacji tam. Tu też nic. A, właśnie się zastanawiałem. Czemu tak platforma dziwnie? No to jestem martwy, bo zawsze się zabijam na latających kupach.
Chwila, one mogą wejść na platformę? Chyba mogą, żebym przypadkiem nie zrobił, no. Aha. Co to jest? No i co? No i koniec, już nie da rady tu przejść, co? Mogę na to wskoczyć? Nie. Jakby co nie mogę. Zresztą i tak bym nie mógł wejść, bo no... Ach, zaraz wracam. No i jestem. Teraz muszę jakoś wykorzystać te kupy i przeskoczyć tam, no. Nienawidzę takich rzeczy. No i gdzie jest ten drugi kupa? Chryste. A teraz tu jest, okej. No nie, no bez szans, przecież to jest RNG, w którym momencie on będzie, a w którym nie. Skąd mam wiedzieć, w którym momencie będzie tamten kupa, no? Może jest tu jakieś przejście. Ech. Nienawidzę takich rzeczy. No jakby się już dało spróbować ponownie, no nie da się spróbować ponownie już. Co ma w tym momencie zrobić? No to nic, ja za chwilę wracam, spróbuję pójść po jakiegoś listka do jakiegoś wcześniejszego etapu. No dobrze, w takim razie wróciłem do tamtego etapu z początku odcinka po Yoshiego, bo listka zapomniałem, gdzie mogę zdobyć. Zresztą to jest jeden z tych epizodów, gdzie w pewnym momencie już się nie da wrócić do poprzedniego etapu, bo mamy nową mapę świata. No i cóż, może z Yoshiego mi się uda wyskoczyć w tamtym momencie. Powinno być nieco łatwiej. Aha! No tak, tylko oczywiście przewidzieć, gdzie kurwa będą przeciwnicy. Chociaż może tutaj by... Tutaj jak mnie to irytuje, takie na siłę dawanie... Jak mam wiedzieć, gdzie będą akurat ustawione kupy w momencie, gdy się odbijam, no. A i przy okazji w tamtym etapie z początku odcinka zdarzył mi się śmieszny błąd. Nie wiem, skąd się on wziął, ale spróbuję go pokazać na jakimś dodatkowym filmiku. No i kupy się zdematerializowały. No wspaniały design. No i... no właśnie, zaraz wracam. No dobra, próbujemy znowu. No i spadłem, ponieważ trafiłem na innego kupę. Tragedia, no. Luigi może bym tu wyskoczył, ale Mario chyba tutaj nie doskoczę, no. No nie da się. Tam, o, mogę zabijać krokodyle, dziwnie to wygląda, ale... No nie jestem wcale pewien, czy ja mogę teraz tam doskoczyć. Jakby te kupy latały tak, pionowo, to by pewnie nie było problemu, ale że latają poziomo, to spróbuję przewidzieć, kiedy będą. W którym miejscu, no.
No to za chwilę wracam. No dobra. Skrzydła by tu ułatwiły sprawę, no ale no niestety nie mam pojęcia, gdzie są, jeśli w ogóle jakieś są. Żegnaj już. Zostałeś poświęcony w słusznym celu. O, tu już zamurował. Ha. Bardzo ładnie. Mam nadzieję tylko, że no, że teraz nie będzie jakiegoś momentu super trudnego tego checkpointa. No przynajmniej jest checkpoint, już nie będę musiał tego skoku pokonywać. Dał idealnie checkpoint po skoku. Okej. Nie chce mi się tych wszystkich roślinek przeszukiwać. A. O. Zbierz monetki, co? Da rady to ominąć, żebym najpierw pokonał wrogów, czy się nie da? Pokonajmy jak najdalej przeciwników. Tylko ten... Chwila, on będzie żył, czy nie będzie, bo nie pamiętam. Czy jak spadnie w przepaść, to już jest martwy, czy nie jest? Dobra, spróbujmy w takim razie. Chyba jest martwy, jak spadnie w przepaść już. Ale nie jestem pewien, nie dam sobie głowy uciąć. Dobra, i jeszcze zróbmy rozbieg. Czemu mi nie podskoczyło? Super. No, fajnie. Strzałki. Tam coś był jakiś zielony switch, w sensie jakby ten, ale musiałbym znaleźć ten zielony switch, żeby te bloki się pokazały. Więc nie wiem, o co chodzi, jakieś tajne przejście. Muszę szybko uciec, aha. O, uwielbiam takie metalowe muzyczki. Coś kojarzę tą nutkę.
Okej. Czyli coś obstawiam jeszcze było do znalezienia. To w takim razie ja za chwilę wracam. A nie, zaraz, żeby musiał z Yoshim tam znowu dojść. Dobra, nie, nieważne. No dobra. Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Ile to? 25 minut. Tak myślę właśnie idealnie by było, żeby nie za długo, ale też nie za krótko. Oczywiście jeszcze pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby: Pola Kurczaba, Wojtas, Dom Pollab, Dawid Kaca, Ucure UG, Filip Persson, Victor Play Games, Inkmario the Hedgehog, Pancake LPS, Nelson X, Filip Szymczak, Bez Nazwy, Żółbłotny, Lil Pomidor, GhostGaming.pl, Piotr Haduch, Superkot, Michoa, XGMX, Timok.pl, Kupszyl, Minecraft 1.12, Kwaski 11, Bartek ADM, Xblaki, Baczyfaje, Player 14, Ja 26, Roczek.pl, Mikołaj Games, Damno Demus, Mr. Jalapeno, Tomek 839 839, Bandax, Janex 06, 06, 06, Sonic 06, Sonic 06, Filip, MPK Łódź. No i cóż, myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!